Na dzisiejszej lekcji postaram się wyjaśnić Ci, czym są tolerancja, stereotyp, ksenofobia, szowinizm, rasizm i antysemityzm. Zapraszam! Tolerancja to szanowanie cudzych poglądów, uczuć, obyczajów i zachowań. W społeczeństwie przejawia się ona równym dostępem różnych grup do udziału w życiu społecznym. Tolerancja pozwala osobom o różnych poglądach komunikować się i szukać porozumienia. Nie jest to jednak bezkrytyczna akceptacja, ani nie jest to wyzbycie się własnych poglądów, ani nie jest to też zobojętnienie na różne problemy społeczne. Tolerancja nie polega też na zgadzaniu się na naruszanie reguł życia we wspólnocie. Patriotyzm także powinien łączyć się z tolerancją, czyli z szacunkiem do innych wspólnot narodowych. Nietolerancja obniża jakość życia społecznego, może prowadzić do wojen, czego najlepszym dowodem była druga wojna światowa. Brak tolerancji zawsze krzywdzi bezbronne osoby, niszczy relacje z otoczeniem, uniemożliwia rozwiązywanie konfliktów. Ksenofobia to niechęć bądź wrogość w stosunku do innych ludzi, powodowana zwykle brakiem wiedzy i strachem. Przejawia się lękiem przed tym, co obce i nieznane. Sprawia, że innych ludzi ocenia się zgodnie ze stereotypami. Ksenofobia jest przyczyną braku tolerancji. Stereotypy to nieprawdziwe przeświadczenia, według których wszystkie osoby z danej grupy społecznej charakteryzują się jakimiś określonymi cechami. Jeśli są to stereotypy negatywne, to przypisuje się im złe cechy, a jeśli są to stereotypy pozytywne, to są to cechy dobre. Stereotyp charakteryzuje się tym, że jest przyjmowany bez dowodu, jak na przykład to, że wszyscy mieszkańcy Afryki mają poczucie rytmu. Ma charakter uogólnienia, jak na przykład to, że wszyscy Anglicy są flegmatyczni. Jest zabarwiony emocjonalnie, na przykład Polacy nie lubią Niemców przez trudną historię. Poza tym składa się z uproszczeń, na przykład Rosjanie wolą ustrój niedemokratyczny, bo przez większość swojej historii byli rządzeni despotycznie. Czy odznacza się trwałością. Ludzie przez stulecia źle oceniali ludność romską. Zwykle to niekorzystne stereotypy mocniej rzutują na ocenę danej zbiorowości, a taki niechętny stosunek do osób w jakiś sposób różniących się jest zwykle większy w społeczeństwach zamkniętych, gdzie dostęp do wiedzy o przyczynach problemów społecznych jest ograniczony. Ksenofobia jako niechęć do innych grup narodowościowych bądź etnicznych nasila się w trakcie kryzysu gospodarczego lub kryzysu politycznego. Łatwiej wytłumaczyć sobie, że przyczyną problemów są jakieś czynniki zewnętrzne, na przykład to, że imigranci zajmują miejsca pracy, przez co bezrobocie wzrasta, oraz spiski różnych grup. Obwinianie obcych jest o tyle łatwiejsze, gdyż są słabo zakorzenieni w społeczności i nie mają wsparcia.
Zdarza się, że ksenofobia jest przyczyną wrogości i agresji całego państwa lub jakichś organizacji politycznych przeciwko innym krajom czy narodom. Jest to duże zagrożenie dla różnych wspólnot narodowych i etnicznych. Szowinizm to przejaw skrajnej ksenofobii. Wyraża się w niechęci, a nawet nienawiści do innych narodów. Zalety własnej nacji są wyolbrzymiane, a wady pomniejszane. Szowinista twierdzi, że jego naród może rozwijać się kosztem innych narodów i wspólnot. Rasizm to radykalna ideologia powiązana z ksenofobią. Chodzi w niej o przeświadczenie, że jedna rasa ludzka dominuje nad innymi. Z kolei antysemityzm to rodzaj dyskryminacji jednej konkretnej wspólnoty narodowej, a mianowicie Żydów. To właśnie szowinizm, rasizm i antysemityzm doprowadziły podczas drugiej wojny światowej do Holokaustu, czyli masowej zbrodni na żydowskich mieszkańcach terenów kontrolowanych przez trzecią Rzeszę. I jeszcze jedno pojęcie, nacjonalizm, które czasem jest mylone z szowinizmem, ale oznacza coś zupełnie innego, a mianowicie postawę, w której członkowie danego społeczeństwa przedkładają interes swojego kraju ponad inne sprawy. Na koniec chcę Ci jeszcze wyjaśnić, czym jest kosmopolityzm. Otóż jest to postawa, w której cały świat jest postrzegany jako wielka ojczyzna wszystkich ludzi. Głosi ona potrzebę zacierania się podziałów narodowych i państwowych. Jest to konsekwencja nieograniczonej migracji ludzi, rozwoju cywilizacyjnego, rozwoju nowych mediów. W ten sposób tworzy się kultura światowa, wspólna dla wszystkich. Zapamiętaj najważniejsze. Tolerancja polega na szanowaniu cudzych poglądów, uczuć, obyczajów i zachowań. Ksenofobia oznacza niechęć lub wrogość w stosunku do innych ludzi, spowodowaną często brakiem wiedzy i strachem. Lęk ten jest skierowany przeciwko wszystkiemu, co obce i nieznane. Stereotypem nazywa się uproszczony pogląd utrwalony w danej zbiorowości, wynikający z niepełnej wiedzy na określony temat. Szowinizm wyraża się niechęcią, nienawiścią do innych narodów. Szowinista wyolbrzymia zalety swojej nacji i jest przekonany, że jego naród może rozwijać się kosztem innych wspólnot. Rasizm to przeświadczenie o wyższości jednej rasy ludzkiej nad innymi. Antysemityzm to dyskryminacja konkretnej wspólnoty narodowej, Żydów i wrogi stosunek do niej. Holokaust to niemiecka nazistowska zbrodnia z czasów drugiej wojny światowej, której celem było wymordowanie wszystkich żydowskich mieszkańców terenów, które znajdowały się pod kontrolą trzeciej Rzeszy. Nacjonalizm to ideologia opierająca się na przekonaniu, że członkowie społeczeństwa powinni przedkładać interes narodu ponad inne sprawy. Kosmopolityzmem nazywamy postawę polegającą na postrzeganiu całego świata jako wielkiej ojczyzny wszystkich ludzi.